Dzień dobry Państwu. Z okazji wyborów parlamentarnych postanowiłem ubrać się w garnitur oraz dres. Cóż to może znaczyć dla Państwa? Wznowienie starego formatu przeglądu prasy poważnej. Proszę mi jednak wybaczyć, ale nie byłem w stanie, nie miałem kiedy sprawdzić wyników wyborów do Europarlamentu. W tym celu udałem się do różnych kiosków i kupiłem najświeższe, dzisiejsze gazety. Mam nadzieję, że to właśnie od nich dowiem się, jaka jest prawda, kto wygrał, kto przegrał, a kto zremisował. Szanowni Państwo, Super Express. Rydzyk płaci miliony swoim ludziom. Małym drukiem. Pracownicy fundacji należących do ojca Tadeusza Rydzyka zarabiają średnio ponad 6 tysięcy miesięcznie. Więcej niż ja. No dobrze, ale co z tymi wyborami? Sprawdźmy, jakie są wiadomości. Polacy ruszyli do urn. Ruszyli. Według danych Państwowej Komisji Wyborczej do godziny 17 w niedzielę zagłosowało 32,5% wyborców. Walka o Brukselę trwała do końca. O kurczę, myślałem, że do 17. Głosowanie przebiegło bez większych zakłóceń. Taka liczba robi wrażenie, bo przypomnijmy, że do tej pory... Niestety w Super Expressie nie ma żadnych informacji na temat tego, kto wygrał wybory. Ale na szczęście jest informacja na temat tego, na kogo głosowali znani Polacy. Znany Polak to dużo więcej niż zwykły Polak. Dlatego wsłuchajmy się w głos ludzi lepszych niż ty i ja. Proszę Państwa, Michał Listkiewicz, były prezes PZPN. Pochodzę z rodziny szlacheckiej zarażonej lewicowością. Młodzież drzewiej mówiła na wyraz aprobaty, afirmacji jakiegoś faktu oksy. A ja dodam moron. Głosuję na Lewicę Razem i Piotra Ikonowicza. Powtórzę za Piłsudskim. Kto za młodu nie był lewicowcem, ten na starość będzie świnią. Powiedział młody Michał Listkiewicz, lat 66. Katarzyna Łaniewska. Najbardziej odpowiada mi program prawicy, więc zagłosowałam na listę numer 4, czyli na Komitet Wyborczy Prawa i Sprawiedliwości.
Prawicy. Prawa i Sprawiedliwości. Oksy. No. I Radek Liszewski, najbardziej znamienity Polak. Jestem apolityczny, nikogo nie popieram. Żyję w artystycznym świecie z dala od polityki. Nie wybieram się na wybory. Będę wówczas w trasie koncertowej.
Ja uwielbiam ją.
Można byłoby powiedzieć frywolny lekkoduch i nieodpowiedzialny ignorant, prawda? A jednak nie. Bo może udział w tych wyborach europarlamentarnych to trochę
Tańczy dla mnie.
jak składanie <laughs> rezolucji, na przykład jakiejś głupiej, na przykład, że wzywającej kury do tego, żeby stały pazurami do przodu w klatkach. A nie, czekaj. No niestety o wyborach nic, ale na szczęście mamy opinię ekspertów. Andrzej Stankiewicz, publicysta onet.pl. Wynik bliski remisowi między obydwoma największymi blokami pokazuje, że bardzo mało prawdopodobne są samodzielne rządy którejkolwiek z formacji. Czyli remis. Paweł Lisicki, redaktor naczelny Do Rzeczy. Na pewno PiS nie do końca zrozumiał emocje społeczne. Swoją kampanię oparł w dużej mierze na hasłach dobrobytu i spokoju, czyli przegrał. Jakub Majmurek. Konfederacja napsuła krwi PiSowi w tych wyborach. Może zabrać nawet 3-4 mandaty do Parlamentu Europejskiego. Wczorajsze wybory dają przewagę psychologiczną zwycięzcom, ale trudno z ich wyniku wyciągać daleko idące wnioski co do jesiennej walki o polski parlament. Nie znam wprawdzie wyników wyborów, bo jeszcze nigdzie się o nich nie dowiedziałem z dzisiejszej prasy, ale tak jak pan Tomasz Walczak ośmielę się na polityczną analizę wczorajszych wyborów. Otóż, proszę Państwa, wczorajsze wybory bardzo dużo dały w kontekście wybieralności. To znaczy pierwszą partię można uznać za zwycięską w kontekście wczorajszych wyborów, co jednoznacznie wskazuje na fakt, iż kolejno druga partia, w tym przypadku partia, która zajęła drugie miejsce, zajęła drugie miejsce tuż po pierwszej, a więc może liczyć się z opinią, jakoby nie zajęła pierwszego miejsca. No to skoro wszystko nam się klaruje i już widzimy, że PiS przegrał, a jednak zremisował, mimo że 3-4 mandaty dla Konfederacji, to mimo to sprawdźmy, co tam w innych mediach. Gazeta Wyborcza. PiS wygrywa o włos.
Jarosław Kurski. Jeżeli wyniki exit poll się potwierdzą, to trzeba się napić wódki, ale nie rozpaczać. <laughs> PiS wygrywa o włos. Druga strona Gazety Wyborczej. Populiści nie mogą mówić dziś o wielkim sukcesie. Wizja przejęcia przez nich Europy oddaliła się. <laughs> A tak nawiasem mówiąc, proszę Państwa, czy dysponują Państwo jakimś takim szamponem, bo ostatnio mam troszkę takie <laughs> rzadziusieńkie bardziej włoski. Chciałbym sobie zwiększyć objętość tutaj na przykład w tych okolicach. Czy znają Państwo może jakiś szampon taki, który zwiększa objętość do 7-10%? No dobrze, czyli tak, już troszkę wiemy. Według Super Expressu mamy porażkę PiSu ze wskazaniem na remis, natomiast według Gazety Wyborczej PiS wygrywa o włos. No to sprawdźmy inne media. Gazeta Polska. Loteria na czołówce. Newsweek. PiS jest dzisiaj najsłabszy od 4 lat. Opozycja jest dzisiaj najsilniejsza od momentu ostatnich wyborów parlamentarnych. Angora. Wszyscy wygrali. Szanowni Państwo, mimo że obraz okraszony karykaturą, wyolbrzymieniem i hiperbolą, wydaje mi się, że dosyć dobrze ilustruje stan rzeczywistości na dziś. Poszukiwanie bowiem informacji, która nie jest okraszona komentarzem, wydaje się dzisiaj wyczynem heroicznym i zasługującym na wielkie brawa. Mamy bowiem typowe poplątanie z pomieszaniem na każdym polu. Kampania ostatnich tygodni. Triumfalne zdmuchnięcie Kościoła z planszy pod tytułem Rzeczypospolita Polska. Wrzucanie Kościoła w ramiona partii. Mamy obiecywane 500+ w Parlamencie Europejskim. Piosenki, przekrzykiwania. Tworzenie iluzji, że wybierając europarlamentarzystę decydujemy o kształcie Europy. Bez krzty informacji o tym, że Europarlament nie ma nawet inicjatywy ustawodawczej. Bez krzty informacji o tym, że O kształcie Europy decydują biurokraci, którzy między sobą wybierają członków do Komisji Europejskiej. Poza naszym wpływem. Och, i jeszcze to wmawianie, że jeżeli nie jesteś w tym zgiełku, to jesteś ignorantem, który nie interesuje się polityką. Milan Kundera napisał kiedyś taką książkę, która ma wymowny tytuł. Życie jest gdzie indziej. Wiedzą Państwo, jaka jedyna wiadomość przykuła moją dzisiejszą uwagę? Pozwolę sobie przeczytać. Sposób na długowieczność seniorki z Podkarpacia. Dożyłam 100 lat, bo nie oglądam telewizji. Sumiennie pracować, nie ruszać się z domu i nie oglądać telewizji. Oto sposób na długowieczność Stefanii Pachli z Bielin na Podkarpaciu. Właśnie skończyła 102 lata i jest w wybornej formie. Pani Stefania tylko dwa razy w życiu wyruszyła w świat. Raz za pracą do Niemiec, drugi raz pod przymusem okupanta na roboty do Austrii. Resztę życia spędziła na gospodarce w rodzinnej wiosce. Jej mąż nie żyje od 19 lat, ale ona ma się świetnie. Wychowała 5 dzieci. Doczekała się 22 wnuków, 5 prawnuków i jednego praprawnuka. Jada tylko swojskie, nieprzetworzone produkty i nie oglądała telewizji. Człowiek przez to nerwów zaoszczędził i stąd to długie życie. Dodaje z uśmiechem. Pa.